Kajko i Kokosz. Świat stworzony w komiksach przez znakomitego Janusza Christę trafił na mój stół w postaci gry planszowej Kajko i Kokosz Porwanie Milusia. Jaka to gra i czy warto ją dołożyć do swojej kolekcji, to powiem Wam już za chwilę. Zapraszam na recenzję. Kajko i Kokosz Porwanie Milusia to planszówka, która pachnie nostalgią jak stary numer Bravo znaleziony gdzieś w szafie. Gra przenosi nas prosto do Mirmiłowa, gdzie kultowy duet znów ma ręce pełne roboty. Tym razem musi odbić ukochanego smoka Milusia z łap złowrogich zbójcerzy. Na pierwszy rzut oka jest to klasyczna przygodówka familijna. Mamy planszę z polami, na których poruszamy się bohaterami, zbieramy przedmioty, wykonujemy jakieś tam pomniejsze zadania. Ale twórcy sprytnie dorzucili elementy współpracy. Gracze muszą ze sobą współdziałać, planować ruchy i wymieniać się przedmiotami, wobec tego nie ma szans, by dogonić hegemona. Zasady tej gry są banalnie proste i jeśli pomożemy dzieciakom z czytaniem kart, na spokojnie można zejść poniżej sugerowanego minimalnego wieku ośmiu lat, a młodzi gracze spokojnie poradzą sobie z wyzwaniami w tej grze. Fabularnie, smok Miluś, zamieszkujący Mirmiłowo wraz z Kajkiem, Kokoszem i całą resztą słowiańskiej wioski, zostaje porwany przez zbójcerzy i zabrany do ich warowni. Hegemon chce zrobić z Milusia broń i zniszczyć wioskę. Aby mu się to udało, rusza na Łysą Górę, by od czarownic dostać maść, która pozwala latać i chce użyć jej na smoku. No i oczywiście na odsiecz wyruszają Kajko i Kokosz. Ale nie sami, bo wraz z nimi my, gracze. I specjalnie mówię wraz z nimi, bo faktycznie nie gramy głównymi bohaterami, ale mamy im pomagać w trakcie ich wędrówki, zbierając warzywa, którymi zwabimy Milusia z powrotem do wioski. Mechanicznie wygląda to tak. Na początku ustawiamy figurkę Kajka i Kokosza na lewym skrajnym polu planszy Mirmiłowie. Pionek hegemona zaś na warowni na prawym skrajnym polu. Karty wydarzeń i przygód układamy w ośmiu kubkach zgodnie z numerami i kolorami na rewersach. Obok planszy układamy tor rozwoju. Na samym dole każdej sekcji kostki w wybranych przez graczy kolorach. Tasujemy talię mieszkańców, w której każdy gracz dostaje po pięć kart na rękę i trzy żetony chleba. Z boku układamy ikonki warzyw i płytki hegemona obrócone pustą stroną do góry. Sama gra podzielona jest na dwie fazy, fazę wydarzeń i fazę przygody. Pierwszą jest faza wydarzeń, która rozpoczyna się od odkrycia pierwszej wierzchniej karty z talii wydarzeń. Te karty mogą nam się trafić w jednym z trzech rodzajów. Po pierwsze jest to wędrówka, która pozwoli nam przesunąć nasz pionek o jedno pole do przodu, a jeśli wyciągniemy tę kartę, to najpierw każdy z graczy w tajemnicy wybiera jedną kartę z ręki i kładzie ją zakrytą na stole.
Gdy wszyscy są gotowi, naraz odsłaniamy karty. Pionkiem poruszamy w kolejności od najmniejszej wartości na kartach do najwyższej. Ma to znaczenie, bo na polach są różne bonusy, na których może zależeć więcej niż jednemu graczowi. Wykorzystana karta mieszkańca trafia na stos kart zużytych. Gracz, który wykonał ruch, pobiera lub oddaje żeton lub porusza w odpowiednim kierunku kostkę na jednym z torów według wskazań pola, na które poruszył pionek. Następnie, następnie dobiera kartę z talii, tak żeby zawsze mieć pięć kart na ręku. Drugi typ karty, na który możecie trafić, to wsparcie, które może pomóc graczowi yy, zagrane w fazie przygody. I podobnie jak przy kartach wędrówki, każdy gracz wybiera kartę z ręki i zagrywa ją zakrytą. Gdy wszyscy wybiorą karty, te należy odsłonić. Kartę wygrywa gracz, który położył najniższą lub najwyższą wartość, zależnie od tego, co jest napisane na karcie wsparcia. I trzecim typem jest rozwój postaci. Ta daje nam natychmiastowe bonusy wskazane w opisie karty i te zdobywa się dokładnie tak samo jak karty wsparcia. I tak zagrywamy sobie te karty, przesuwamy pionek, licytujemy się, aż dotrzemy na jedno z ważniejszych pól na planszy. Chatka Jagi, Kraina Borosworów, Jomsburg i Warownia to punkty na mapie, na których rozgrywamy drugą fazę gry, czyli przygodę. Na początku tej fazy każdy gracz dostaje tyle żetonów chlebków, ile jest przedstawione na polu, na którym obecnie stoimy. Następnie gracz z najwyższą odwagą odkrywa pierwszą kartę z talii przygód i kładzie ją przed sobą. Każda karta pokazuje, ile warzyw gracz może zdobyć oraz ile poszczególnych elementów musi mieć, aby te warzywa zdobyć. Żeby walczyć o warzywa, gracz musi mieć co najmniej dwa żetony z trawy, czyli tych chlebków. Jeśli tak jest, to rzuca pięcioma kostkami, na których musi wyrzucić ikony, które są pokazane na karcie. A co jeśli nie wyrzuci odpowiedniej ich liczby? Za każdym razem możemy przerzucić liczbę kostek, jaką wskazują ikony po lewej stronie toru sprytu. Ikony można też zastąpić, które są na pozostałych torach. Odwaga daje nam tarczę, a siła miecze. Chlebki możemy zastąpić żetonami chlebków, jakie udało nam się uskrobać w czasie gry. Co ważne, wykorzystanie ich nie zmniejsza ich wartości na torach, nie odrzucamy też żetonów z chlebami. Innymi sposobami na wygranie karty jest użycie rękawicy siły, która pozwala zmienić wynik na jednej kostce na dowolny inny, lub użycie kart wydarzeń.
Jeśli mimo wszystko nie uda nam się zebrać wymaganej ilości ikon, kartę przekazujemy kolejnemu graczowi, który może postarać się zdobyć warzywa, a gracz, któremu się to nie udało, losuje płytkę hegemona i musi wykonać przedstawione na niej instrukcje. Najczęściej jest to poruszenie się pionkiem hegemona i strata chlebków bądź cofanie kostek na torach, choć zdarzają się też puste płytki bez kar. O warzywa walczymy, dopóki nie skończą się karty w talii przygód z używanym numerkiem. Kiedy ruszamy w dalszą drogę, ciągniemy karty z talii wydarzeń o wyższym numerze i powtarzamy całą pętlę gameplayową aż do końca gry. A ta kończy się w jednym z dwóch momentów. Wygrywamy, gdy dotrzemy do warowni zbójcerzy. Każdy gracz liczy wtedy zdobyte po drodze warzywa i wygrywa ten, który ma ich najwięcej. Natomiast przegrywamy, jeśli hegemon jako pierwszy dotrze na pole Łysej Góry. I to byłoby na tyle. Gra jest mega prosta, przez co idealna nawet dla mniejszych dzieci. Moja siedmiolatka jest nią zachwycona, choć nie przebiła w jej prywatnym rankingu Dead by Daylight, co ciekawe. I wciąż to ten tytuł króluje na naszych rodzinnych rozgrywkach, ale Kajko i Kokosz od czasu do czasu wracają właśnie z inwencji mojej córki. Największym plusem z mojej perspektywy są tutaj grafiki żywcem wyciągnięte z kart komiksów Christy, choć wiem, że to, o co oczywiste, nie on był grafikiem przy tej grze. Jeżeli miałbym wymienić jakieś minusy tej gry, to byłoby to, to byłaby to jakość kart. Te są bardzo cienkie i łatwo je uszkodzić, dlatego bardzo rekomendowane przeze mnie jest okoszulkowanie ich jak najszybciej. Wydawnictwo Egmont wyceniło tę grę na około sto czterdzieści cztery złote i uważam, że jest to uczciwa cena jak za frajdę przy stole, jakość wykonania i te cudowne ilustracje. Jeżeli zastanawialiście się nad zakupem gry dla dziecka, a już całkiem niedługo przecież Mikołajki i Boże Narodzenie, to z całego serca polecam Wam Kajko i Kokosz Porwanie Milusia jako świetną zabawę bez prądu dla całej rodziny. No i to byłoby na tyle. Ja za Wasz dzisiejszy czas bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jak zwykle przypominam o subskrybowaniu, o lajkach, o dzwoneczkach, o udostępnianiu tego filmu, żebyśmy jak najszybciej wbili te pięćset subów. A komentarze również są do Waszej dyspozycji. Graliście w Kajko i Kokosza? Lubicie tę serię? Dajcie znać. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa!